Siema, minął już pierwszy miesiąc w szkole, dlatego zapytaliśmy naszych młodszych kolegów
i nauczycieli, jak minął ich pierwszy miesiąc nauki. Zobaczcie, czego udało nam się dowiedzieć.
Jak czujecie się po powrocie po tak długiej przerwie z nauczania zdalnego?
Czujemy się bardzo dobrze. Trochę było ciężko się przyzwyczaić znowu do y, nauczania normalnego w szkole, ale daliśmy sobie radę i teraz Bardzo dobrze.
jakoś leci.
Bardzo dobrze.
Fajnie zobaczyć znowu te same twarze w szkole, a nie tylko przez internet i kamerkę.
Tak, no, dokładnie.
Spotkamy przynajmniej, a nie tak.
Jak podoba Wam się Wasza klasa?
Jest bardzo fajnie, wszyscy są bardzo mili. Mamy dość liczną klasę, bo aż trzydzieści osób.
Jest miła atmosfera, nikt nikomu nie dokucza.
A jak nauczyciele?
Są bardzo mili, wyrozumiali.
Bardziej podoba się sesja na nauczaniu zdalnym czy stacjonarnym?
Zdecydowanie na stacjonarnym. Trzeba mieć kontakt z młodzieżą, to jest zupełnie co innego, jak się pracuje z młodzieżą, mówi się do nich, słucha się ich, zadaje się pytania, natomiast na, na, stacjo- na, na zdalnym jest to bardzo trudne. Zresztą nie widać młodzieży, która sama sobie tam coś robi, siedzi, prawdopodobnie siedzi w łóżku, siedzi, śpi w łóżku i, i nic nie robi, tylko mówi dzień dobry i kończy na tym się praca młodzieży. Poza tym można sprawdzić samodzielność, tak? A na zdalnym absolutnie tak się robi. A przede wszystkim kontakt z młodzieżą. My nauczyciele jesteśmy przyzwyczajeni, że pracujemy z wami vis-a-vis, tak? Bo patrzymy sobie, widzimy was, a nie osiem czy dziewięć godzin przed komputerem. No, dla nas to jest zupełnie coś nowego. Być może młodzi nauczyciele jakoś to łatwiej znoszą, natomiast dla nas nauczyciele takich już, którzy mają długi staż, jest to bardzo trudne.
Chyba lepsze jest stacjonarne, ponieważ wcześniej nie mieliśmy takiej motywacji co do nauki. Nikt tak dokładnie nie sprawdzał tego, czy na pewno wszystko zrobiliśmy, co było zadane. A teraz jednak jest to na bieżąco sprawdzane i są kartkówki, pytanie.
Jest motywacja, żeby przyjść na dzwonek do szkoły.
Tak.
No i na pewno y, nic nam nie zastąpi tego kontaktu twarzą w twarz z nauczycielem, nie? Bo przez komputer no to tak naprawdę mieliśmy tylko do czynienia z monitorem.
No, zdjęcia, fotki.
Dokładnie. Notatki, wszystko musieliśmy tak naprawdę sporządzać sami, a tutaj mamy na prowadzenie nauczyciela, nie?
Jaki przedmiot przypadł Wam najbardziej do gustu?
Mi najbardziej przypadła do gustu chemia z panią Jarońską, która naprawdę świetnie prowadzi lekcje.
Dokładnie tak. Uważam, że też bardzo ciekawym przedmiotem jest angielski z panią Stańczak.
Również fajnym przedmiotem jest matematyka z panią Paradzińską, dlatego jest taka stonowana i fajnie tłumaczy.
Udało Wam się zaklimatyzować w nowej szkole?
Tak, jest bardzo sympatycznie, są mili koledzy, rówieśnicy starsi ze starszych klas.
Dzięki.
Atmosfera jest bardzo przyjemna, no i jest wystarczająco dobrze.
A ty, Oliwia, z tego co wiem, przyszłaś do nas tydzień po rozpoczęciu roku szkolnego.
Tak.
Czy miałaś jakieś problemy ze zgraniem się z klasą? No bo wiadomo, nie byłaś z nimi od początku, nie?
Nie, nie było raczej żadnych problemów. Jestem bardziej osobą kontaktową i klasa jest bardzo w porządku.
Podobają Wam się Wasze przedmioty rozszerzone?
Tak, ja jestem bardzo zadowolona z wyboru moich rozszerzeń.
Jak czujecie się w naszej szkole?
Jak na razie jest bardzo fajnie, nauczyciele bardzo sympatyczni, już proponują nam wycieczki. Ogólnie starsi koledzy też są mili.
Tak, w ogóle w szkole jest cudowna atmosfera, wszyscy są mili, koleżeńscy.
Co podoba Wam się w naszej szkole najbardziej?
Mi osobiście najbardziej podoba się atmosfera panująca w szkole. Mi ogólnie nauczyciele i uczniowie są.
Co podobało się najbardziej w szkole?
Najbardziej w szkole podoba mi się właśnie automat, w którym mogę sobie kupić ciepłą herbatę na zimne dni oraz też duże korytarze, ponieważ jest dużo miejsca.
Co sądzicie o nowych nauczycielach?
Nauczyciele w naszej nowej szkole są bardzo mili i pozytywni, bardzo lubią służyć nam pomocą.
Jak minął Wam ten miesiąc po tak długiej przerwie niechodzenia do szkoły?
No na pewno na początku było ciężko przyzwyczaić się do tej no, starej, nowej rzeczywistości, ponieważ jednak zdalne nauczanie się różniło od tego stacjonarnego, ale ogólnie nie jest źle. Nauczyciele podchodzą do tego z takim, z, nie wiem, nazwać to spokojem, powtarzają z nami wszystko to, co nie, nie zrobiliśmy na zdalnym albo na przykład co nam przypomnieć. Także no, nie ma jakiegoś nacisku i szału na to, żeby się uczyć wszystkiego jeszcze raz.
No to super. No wiadomo, nauczyciele byli wyrozumiali, no i wiadomo też yy, mogliśmy się spotkać twarz w twarz Z koleżankami, tak i kolegami.
W końcu!
No, z tego też się bardzo cieszę.
Nadal Wam się podoba?
Jak wrażenia po pierwszych trzech tygodniach w naszej szkole?
To szkoła ogólnie jest bardzo fajna, nauczycieli, nauczyciele są bardzo wyrozumiali, mili i dobrze tłumaczą. No i atmosfera też jest fajna, mili uczniowie, pomocni.
Szkoła jest bardzo fajna, a najfajniejsza jest chemia z Sylwką Jarońską.
W szkole jest bardzo fajnie, są bardzo mili ludzie i fajni nauczyciele.
Wolicie nauczanie zdalne czy raczej stacjonarne i dlaczego?
Stacjonarne, bo jest dużo łatwiej się nauczyć.
Też uważam, że stacjonarne, ponieważ mogę spotkać swoich przyjaciół, łatwiej jest mi się uczyć, mam motywację do nauki. Na zdalnym było mi bardzo trudno.
A wolicie raczej y, nauczanie zdalne czy stacjonarne?
Stacjonarne raczej, dlatego że ma się taki bardziej bezpośredni kontakt z nauczycielem.
Są apele, które edukują, można się pokazać.
Bym wolał na nauczaniu zdalnym było trudniej się zmobilizować.
Wolicie nauczanie zdalne czy raczej stacjonarne i dlaczego?
Ja wolę nauczanie stacjonarne, ponieważ gdy chodziliśmy do szkoły, mogłem uczestniczyć w wielu apelach.
No to prawda, na akordeonie grałeś.
Niestety.
Chciałam zagadać to. Wojtek?
Ja zgadzam się z moimi przedmówcami i oczywiście, że nauczanie stacjonarne jest lepsze, bo mogliśmy wreszcie spotkać naszych nauczycieli, kolegów i koleżanki.
Prawda.
Jak Wam minęły pierwsze trzy tygodnie w naszej szkole?
Jest bardzo miła atmosfera, mamy super klasę, jest bardzo fajnie.
Szkoła jest bardzo fajna, miła atmosfera, koledzy fajni.
E, bardzo fajni koledzy i nauczyciele, którzy bardzo pomagają.
Czy udało Wam się zaklimatyzować w nowej szkole?
Tak, jest bardzo fajnie, dużo znajomych.
Mamy automat w szkole.
Kawka!
Kawka.
Jak oceniam pierwszy miesiąc w szkole po tak długiej przerwie?
Bardzo pracowicie, szczerze powiem, i nieco stresująco, bo przerwa trwała prawie pół roku, więc ten czas, gdzie się nie spotykaliśmy, no był dosyć długi. Trzeba było się na nowo jakby do tej pracy przygotować, nastawić. No i niestety tutaj względy zdrowotne, szczególnie gardło, przez ten czas ucierpiało. Ale powiem szczerze, bardzo się cieszę, że w końcu wróciliśmy do tej normalności i mogliśmy się spotkać na tych normalnych lekcjach, nie przez komputer za pośrednictwem kamerki, ale tak twarzą w twarz normalnie porozmawiać i poprowadzić zajęcia.
Jak czujecie się w naszej szkole?
Bardzo dobrze w sumie, jest miła atmosfera, dostaliśmy, zostaliśmy dobrze przyjęci, mamy sporą klasę i jest bardzo ładne wnętrze.
Za to nauczyciele są bardzo mili, wyrozumiali.
Zapytaliśmy jeszcze naszych kolegów maturzystów, jak im idą przygotowania do matury. Chłopaki, w ubiegłym roku szkolnym należeliście do samorządu uczniowskiego. Jak wspominacie jego działalność?
Bardzo dobrze, praca nam się bardzo dobrze układała z innymi uczniami. Wydaje nam się, że szkoła dobrze funkcjonowała, uczniowie się nie nudzili, rozwijaliśmy ich zainteresowania i pasję.
Dziewczyny, jak Wam idą przygotowania do matury?
Bardzo dobrze, robimy bardzo dużo arkuszy maturalnych, dzięki czemu mamy więcej kultury do matury.
Nauczyciele też nam bardzo pomagają. Mimo że jest dużo pracy, to mamy czas jeszcze na trochę przyjemności, między innymi osiemnastki.
<laughs>
A
Sorka za nami.
Bardzo. Ja za wami zawsze tęsknię, nawet na weekendy to już mi gdzieś tam was brakuje.
O.
Więc bardzo się cieszę, że w końcu mogliśmy się spotkać i jest mi przykro, że jesteście już w klasie trzeciej.
Nam też. Tęskniła Sorka za nami.
Bez wątpienia.
My za Sorką również.
Bardzo.
Bardzo.